Cześć, dzisiaj zadanie ósme z informatora. Tutaj mamy zadanie z wartością bezwzględną, gdzie mamy po prostu, sądząc po odpowiedziach, też patrząc na odpowiedzi, po prostu określić, jaka jest wartość tego wyrażenia, ale nie dosłownie w sensie tam obliczając, że przybliżając pierwiastek czy coś w ten sposób, tylko po, pomijając, opuszczając wartość bezwzględną tak, jak się ją powinno opuścić, no i upraszczając wyrażenie. No i pierwsze zadanie i pewnie tutaj gdzieś tam najtrudniejsze jest takie, że w jaki sposób opuścić tą wartość bezwzględną. No i rozchodzi się o to, że w tablicach wzorów mamy wzór, który mówi, że jeśli mamy wartość bezwzględną z x, to to jest po prostu x, ale wtedy, gdy ten x był większy lub równy zero, albo jeśli mamy wartość bezwzględną z jakiejś liczby, czyli z x, to to jest minus x, ale też wtedy, gdy ten x był z kolei mniejszy od zera, czyli kiedy był ujemny, co w uproszczeniu chodzi po prostu o to, że jeśli mamy wartość bezwzględną z piątki, to to jest piątka, a jeśli mamy wartość bezwzględną z minus piątki, to to jest minus minus pięć, czyli po prostu pięć na plusie też. No nie? Czyli tak upraszczając już tak całkowicie, to wartość bezwzględna z ujemnej liczby jest po prostu tą samą liczbą, ale na plusie, a wartość bezwzględna z dodatniej liczby to ta liczba e, w takiej samej formie, w jakiej była. E, no i dosłownie to mówi ten wzór, no nie? Że mieliśmy jakieś wyrażenie, jakąś liczbę i jeśli ona była mniejsza od zera, czyli ujemna, no to jeszcze przed nią wstawiamy, wstawiamy minusa i wtedy mamy minus minus, czyli plus piątkę, a jeśli ona była dodatnia, no to się nic nie zmienia. No i tu chodzi o to, że wartość bezwzględna to jest odległość w zasadzie, a minus i plus jakby przy liczbie w kontekście odległości oznaczają tyle, że albo poszliśmy, no, poszliśmy, przesunęliśmy się, czy w zależności od tego, co sobie uznamy za jakiś tam układ odniesienia. Minus oznacza przeciwny kierunek niż plus po prostu, a w zasadzie zwrot, ale to już mniejsza znowu o to. Czyli minus możemy uznać, jeśli mówimy lewo-prawo, to minus odnosi się po prostu do przemieszczenia się w lewo, a plus odnosi się do przemieszczenia się w prawo i to właśnie widać dobrze na osi liczbowej. Bo jeśli mamy tutaj gdzieś zero, no i powiedzmy, że zaznaczymy sobie raz, dwa, trzy, czwórkę w prawo i zaznaczymy sobie czwórkę w lewo, czyli skoro w lewo to minus cztery. No nie, bo dosłownie o to chodzi z osią liczbową, to znaczy powiedzmy, że strzałka, zwrot, znaczy grot tej strzałki jest w prawo, więc w prawo przyjmujemy sobie umownie, że wartości są dodatnie, a w lewo ujemne. W sensie tak już wszyscy uznali, więc nie będziemy tego zmieniać, ale gdybyście to odwrócili, to to nie ma znaczenia. No i teraz chodzi o to, że jeśli zero to jest jakiś tam wasz dom, no to czy wy przesunęliście się, wyszliście z tego domu i poszliście cztery metry w prawo, czy wyszliście i poszliście cztery metry w lewo, no to w kontekście pokonanej odległości to nie ma znaczenia, no bo tak czy siak poszliście cztery metry, no nie? I o tym mówi wartość bezwzględna, czyli a minus po prostu zamiast tego słowa w lewo albo zamiast słowa w prawo, no to w prawo mamy po prostu jest plusem dosłownie jakby i plus cztery, a w lewo jest minusem, więc mamy minus cztery przesunięcie się. No i ten po prostu dosłownie w przeciwnym kierunku, nie? I teraz tak. No i wartość bezwzględna określa nam, jaka jest odległość od zera albo jakie jest przemieszczenie, czyli o ile wyszli, jak wyszliście z domu, to o ile metrów się przesunęliście. No i nie ma znaczenia, czy poszliście cztery w lewo, czy cztery w prawo, jakby przesunęliście się tak czy siak o cztery metry. Więc tam o tym mówi wartość bezwzględna, nie? Że znosi ten minus, tak jakby znosi zwrot przesunięcia. Więc tutaj jest tak samo, tylko że tutaj mamy takie wyrażenia, których nie od razu, nie bezpośrednio da się określić, czy są dodatnie, czy są ujemne. No i to musimy tutaj przede wszystkim zrobić, czyli określić, czy pierwiastek z pięciu minus jeden jest większy od zera, czy mniejszy od zera, czyli czy jest ogólnie ujemny, czy dodatni. I dopiero wtedy możemy opuścić tą wartość bezwzględną. I tak samo mamy określić, czy dwa minus pierwiastek z pięciu jest dodatni, czy ujemny. No i żeby to zrobić, dobrze jest po prostu wiedzieć, ile mniej więcej wynosi pierwiastek z pięciu, albo tak ogólnie sobie oszacować, czy pierwiastek z pięciu to liczba większa od jedynki, czy mniejsza od jedynki. No i analogicznie, czy to jest większa liczba niż dwójka, czy mniejsza liczba od dwójki. E, najprostszym sposobem mimo wszystko jest użycie kalkulatora, ale no szczególnie, że to jest zwykły pierwiastek, więc macie możliwość tego zwykłego kalkulatora używać na maturze, więc po prostu wpisujecie sobie w kalkulator piątkę, no i klikacie pierwiastek i pierwiastek z pięciu to w przybliżeniu dwa przecinek dwadzieścia cztery. No i wtedy jesteście w stanie oszacować, że pierwiastek z pięciu minus jeden, no to w takim razie będzie w przybliżeniu dwa przecinek dwadzieścia cztery odjąć jeden, czyli jeden przecinek dwadzieścia cztery, co jest liczbą dodatnią, więc wartość bezwzględna z tego, z tego pierwiastka też zostaje liczbą dodatnią, nie? Więc mamy w takim razie, że wartość bezwzględna z pierwiastka z pięciu minus jeden to jest w zasadzie tak jakby wartość bezwzględna właśnie z tego jeden przecinek dwadzieścia cztery, czyli jeśli opuścilibyśmy wartość bezwzględną z jeden przecinek dwadzieścia cztery, to mamy po prostu jeden przecinek dwadzieścia cztery, więc jeśli opuszczamy wartość bezwzględną z liczby dodatniej, czyli pierwiastek z pięciu minus jeden, to mamy pierwiastek z pięciu minus jeden i to tak zostaje w tym wyrażeniu. No i analogicznie robimy z pierwiastkiem z dwa minus pierwiastek z pięciu. No i przybliżenie zostaje jakie było, czyli mamy dwa odjąć dwa przecinek dwadzieścia cztery. No i teraz tak, odejmujemy większą liczbę, więc mamy minus, no w przybliżeniu też już cały czas, zero przecinek dwadzieścia cztery, czyli dwadzieścia cztery setne na minusie, a skoro to jest minus, no to wartość bezwzględna nałożona na tą, na tą liczbę, tutaj jeśli to się ma zgadzać, no to muszę już wszędzie dać, tak matematycznie, no to wartość bezwzględna z tego to będzie to samo, co dodatnia liczba, no bo znowu minus oznacza tylko kierunek przesunięcia, czyli mamy zero przecinek dwadzieścia cztery. Ale to oznacza, że między nimi, między tymi dwoma wyrażeniami zmieniamy znak, czyli tak de facto właśnie robimy minus minus zero przecinek dwadzieścia cztery, co nam daje, to nam daje zero przecinek dwadzieścia cztery na plusie. A to oznacza, że w całym tym wyrażeniu dwa minus pierwiastek z pięciu też musimy pozmieniać znaki, czyli musimy z niego zrobić wyrażenie minus i skoro to jest dwuczłonowe wyrażenie, no to dajemy sobie nawias dwa minus pierwiastek z pięciu. I teraz, żeby się pozbyć tego nawiasu, no to musimy sobie minus tak jakby przemnożyć z tymi liczbami w środku, no bo minus to w domyśle minus jeden i między nimi jest mnożenie. Więc minus jeden razy dwa to minus dwa, a minus jeden razy minus pierwiastek z pięciu, w tym mnożeniu mamy dwa minusy, więc to będzie plus pierwiastek z pięciu. No albo pamiętamy, że minus przed nawiasem po prostu zmienia znaki, więc zmieniamy te znaki tego wyrażenia. No i to jest ta nasza opuszczenie tej wartości bezwzględnej z tego wyrażenia. Więc jak sobie wrócimy do tego, co mieliśmy, może ja to też przesunę, żebyśmy to mieli w jednym miejscu. No to jak sobie wrócimy do tego wyrażenia, które było podane, to opuszczamy wartość bezwzględną z pięć, pierwiastka z pięciu minus jeden, nie zmieniając niczego, czyli mamy po prostu pierwiastek z pięciu odjąć jeden. Minus trzy, no i tu jest minus trzy znowu w domyśle razy to, co jest w wartości bezwzględnej i tą wartość bezwzględną opuszczamy zmieniając znaki. Czyli mamy minus dwa plus pierwiastek z pięciu, ale skoro przed całą wartością bezwzględną był minus, no to to i tak musi jeszcze pójść w nawias, żeby tą minus trójkę przemnożyć z tym wyrażeniem. E, czyli mamy tak, pierwiastek z pięciu minus jeden i teraz taka istotna w sensie rzecz ogólnie odnośnie mnożenia wyrażeń algebraicznych. Dobrze jest sobie uznać, że to jest po prostu minus trzy jako całe wyrażenie, liczba, no nie? Minus trójka, wyraz algebraiczny razy i każdy po kolei, nie? Czyli mamy minus trójkę razy minus dwa. To są dwa minusy i dopiero teraz dwa minusy dają plus, więc na tej podstawie sobie określamy, co będzie tutaj za tą jedynką, a nie automatycznie wpisujemy minus i potem myślimy, co tam jeszcze z tym zrobić, nie? Albo automatycznie plus, tylko bierzemy to jako minus trójkę, a nie, że to jest trzy razy nawias, tylko minus trzy razy nawias i tak samo minus trzy razy pierwiastek z pięciu jest jeden minus, aha, tutaj jeszcze minus trzy razy minus dwa, no to plus sześć, więc szóstka, nie? I wracając, minus trzy razy pier- plus pierwiastek z pięciu mamy jeden minus, więc to nam daje daje plus, e, minus, sorki. E, czyli to nam daje minus. No i mamy trzy razy pierwiastek z pięciu, trzy pierwiastki z pięciu. A propos tych minusów i plusów, jeszcze tak wracając może do tych przesunięć. E, skoro, skoro minus jest tak jakby zastępuje słowo e, przeciwny, bo dlatego też jak mamy liczby przeciwne, no to są liczby przeciwne do liczb dodatnich, są ujemne. E, minus zastępuje słowo przeciwny, nie? Więc jeśli mamy czwórkę na plusie, no to przeciwny i to jest cztery metry w prawo, no to przeciwny kierunek do czwórki, czyli cztery metrów w prawo, to będzie cztery metry w lewo, czyli minus cztery. Ale jeśli przeszliśmy cztery metry w lewo, a ktoś przeszedł przeciwnie do nas, czyli w przeciwnym yy, zwrocie, przeciwnym kierunku, niech już będzie, niż my, no to mamy minus, minus cztery, co nam daje, no i przeciwny do lewej strony, przeciwna do lewej strony jest prawa strona, czyli dlatego dwa minusy dają nam plus czwórkę z powrotem, nie? Ten minus to jest określenie jakby przeciwnej, przeciwnej strony, powiedzmy. I można to w ten sposób rozumieć, więc dlatego dwa minusy przy mnożeniu, przy mnożeniu przede wszystkim dają plus, no bo przy odejmowaniu nie dadzą z tego względu, że właśnie mamy minus trzy i minus cztery, no to ktoś poszedł trzy metry w lewo, a potem jeszcze cztery metry w lewo, więc ogólnie poszedł siedem metrów w lewo. Ale to tak tylko na marginesie. No i wracając do tego wyrażenia, które tutaj mamy, to w sumie zostając przy tym, że lepiej rozumieć te liczby i dodawanie, w ogóle odejmowanie jako e, po prostu liczbę z jakimś znakiem, jako ujemną albo dodatnią, e, no to mamy minus jedynkę i mamy minus trójkę, więc trzy metry w lewo i jeszcze metr w lewo to cztery metry w lewo, czyli minus czwórka. Aha, co ja bredzę? <laughs> Sorki. E, minus trójka jest nie do tego, więc e, trochę inaczej to zrobimy. Czyli tak, mamy minus jedynkę i plus szóstkę, więc mamy jeden metr w lewo, potem pięć, sześć w prawo, więc daje nam to ogólnie sumarycznie, tak jakbyśmy przeszli pięć w prawo od punktu początkowego. No i tu w domyśle mamy pierwiastek z pięciu, to w domyśle jeden pierwiastek z pięciu i minus trzy pierwiastki z pięciu. Przy pierwiastkach dodaje się tylko ilo- ich ilość, czyli jeden odjąć trzy, czyli mamy minus dwa pierwiastki z pięciu. A że no w sumie tutaj jest taka odpowiedź w tej kolejności, no bo mogła być w odwrotnej kolejności, wtedy byśmy musieli po prostu przenieść między sobą, ale tak jak mówię, właśnie to traktujemy jako minus dwa pierwiastki, to jako plus, więc można by to zapisać jako minus dwa pierwiastki z pięciu plus pięć. No ale tutaj nie musimy, więc to jest po prostu odpowiedź D. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia.